Rozdział dziewiąty. Oburzenie pani Linde. Dwa tygodnie minęły od przybycia Ani na Zielone Wzgórze, a pani Linde nie zjawiła się jeszcze, by ją obejrzeć. Trzeba jednak oddać sprawiedliwość, że nie było to z jej winy. Ciężka influenza zmusiła tę czcigodną niewiastę do pozostania w domu. Pani Małgorzata rzadko chorowała i żywiła wyraźną pogardę dla osób słabowitych. Influenzę uważała też nie za chorobę, lecz za pewnego rodzaju karę opatrzności. Lecz skoro tylko lekarz pozwolił jej wyjść z domu, natychmiast pospieszyła na Zielone Wzgórze, ciekawa poznać przyjętą przez Cuthbertów sierotę, co do której najrozmaitsze gadki i domysły krążyły pośród mieszkańców Avonlea. Ania zużytkowała jak najlepiej każdą chwilę tych minionych dwóch tygodni. Zaznajomiła się już z każdym drzewem i z każdym krzaczkiem koło domu. Odkryła maleńką ścieżynę biegnącą sprzed drzwi kuchni poprzez sad jabłkowy do gęstych gajów i odnalazła jej ciąg dalszy, wijący się wzdłuż brzegu strumienia i poza most, przez kępy sosen i pod sklepieniem splecionych ze sobą dzikich drzew wiśniowych wokoło pagórków przystrojonych paprociami i pod kołyszącymi się koronami olch i jesionów. Zaprzyjaźniła się ze źródłem tam w dolinie, z cudnie głębokim, lodowym a kryształowym źródłem. Otoczone ono było czerwonym żwirem i ocienione wielkimi paprociami, których liście podobne były do palm. Poprzez to źródło położona była wąska kładka. Wiodła ona kroki Ani ku lasem przystrojonemu wzgórzu, gdzie panował wieczny zmrok pod grubymi, gęsto rosnącymi jodłami i choinami. Jedynymi kwiatami tam były miriady zachwycających konwalijek, tych najpospolitszych i najmilszych kwiatów leśnych oraz blade, powiewne astry, niby duszyczki zeszłorocznych kwiatów. Cienkie pajęczyny unosiły się jak srebrne nici pomiędzy drzewami, zaś gałązki i szyszki sosen zdawały się szeptać i serdecznie gawędzić ze sobą. Wszystkie te wycieczki w celu owych czarujących odkryć odbywały się w godzinach przeznaczonych na zabawę.
Po powrocie dziewczynka zarzucała Mateusza i Marylę opowiadaniami o wszystkim, co odkryła. Mateusz nie skarżył się na to. Słuchał, milcząc, z uśmiechem zadowolenia na ustach. Maryla pozwalała na to bajanie, dopóki nie spostrzegła, że się nim sama zaczyna interesować. Wówczas bowiem zawsze przerywała potok wymowy Ani krótkim rozkazem zamknięcia ust. Kiedy pani Małgorzata nadeszła, Ania znajdowała się w sadzie od strony kuchni. Zacna niewiasta zbliżyła się powoli, krocząc poważnie poprzez soczyste trawy, gdzie kępki kwiatów kołysały się w czerwieni zachodzącego słońca. W rozmowie z Cuthbertami znalazła taką dobrą sposobność opisywania wszystkich szczegółów swej choroby. Z tak widocznym zadowoleniem zatrzymywała się, przypominając każde podwyższenie temperatury i każde wahanie rekonwalescencji, że Maryla przyszła do wniosku, iż nawet influenza może dać pewne zadowolenie. Po wyczerpaniu wszystkich szczegółów pani Małgorzata dotknęła właściwego celu swych odwiedzin. Zadziwiające rzeczy opowiadano mi o tobie, Marylo, i Mateuszu. Sądzę, że nie byłaś więcej zdziwiona niż ja, odpowiedziała Maryla. Teraz pogodziłam się już z tą niespodzianką. Była to w istocie niezwykle przykra pomyłka, odrzekła ze współczuciem pani Małgorzata. Czy nie można by odesłać małej? Właściwie mogliśmy to uczynić, lecz postanowiliśmy dać spokój. Mateusz polubił ją bardzo, a i ja muszę przyznać, że mi się spodobała, pomimo że naturalnie ma pewne wady. Dom nasz odżył niejako. To taki jasny promyczek, takie miłe stworzenie. Maryla powiedziała więcej, niż początkowo miała zamiar, gdyż wyczytała na twarzy pani Linde bardzo wyraźną naganę. Ciężką odpowiedzialność wzięłaś na swe barki, rzekła znów pani Linde. Tym bardziej, że nie masz wszakże najmniejszego doświadczenia w postępowaniu z dzieckiem. Z pewnością nie znasz prawie wcale jej charakteru, a nikt nie jest w stanie przewidzieć, co się wyrodzi z takiego obcego stworzenia. Nie chcę ci jednak odbierać odwagi, Marylo. Nie potrafiłabyś tego uczynić, odpowiedziała Maryla sucho. Nie waham się z chwilą, gdy raz coś postanowię. Ale może chcesz zobaczyć Anię? Zawołam ją.
Po chwili wpadła Ania, z twarzyczką rozpromienioną z powodu jakiegoś nowego odkrycia w sadzie. Lecz zdumiona niespodzianą obecnością obcej osoby, nieśmiało zatrzymała się u drzwi. Niewątpliwie wyglądała dość dziwacznie w krótkiej i ciasnej domowej roboty sukience, przywiezionej z domu sierot, spod której chude jej nogi wydawały się jeszcze dłuższe niż były w istocie. Piegi na twarzy żółciły się liczniejsze i widoczniejsze niż kiedykolwiek. Wiatr rozwiał jej włosy w niezwykłym nieładzie, a barwa wydawała się jeszcze bardziej ognistą niż kiedykolwiek. To pewne, że nie przygarnęli cię ze względu na twoją urodę, wyraziła się pani Linde, przesadnie nadymając usta. Należała ona do osób szczycących się tym, że bezwzględnie i wprost wypowiadają swe zdanie każdemu. Jakież to chude i nędzne stworzenie, Marylo! Zbliż się, dziecko, niech ci się lepiej przyjrzę. Ach, czy kto widział kiedy podobne piegi? A włosy? Czerwone, istna marchew. Chodźże bliżej, mała, powiadam ci. Ania zbliżyła się, lecz wcale nie w ten sposób, jak pani Małgorzata tego oczekiwała. Jednym susem przeskoczyła kuchnię i znalazła się obok mówiącej z twarzyczką zapłonioną od gniewu, z drgającymi ustami, drżąca z rozgoryczenia od stóp do głów. Nienawidzę panią! Zawołała głosem przytłumionym, tupiąc nogą o podłogę. Nienawidzę panią, nienawidzę panią! Wołała głośniej za każdym razem. Jakim prawem śmie mnie pani nazywać chudą i brzydką? Jakim prawem mówi pani, że jestem piegowata i ruda? Czy to moja wina? Pani jest niewyrozumiałą, szorstką, pozbawioną uczucia kobietą. Aniu! Zawołała Maryla strwożona. Ale Ania stała wprost pani Linde z głową wysoko podniesioną, z pałającymi oczami, z rękami zaciśniętymi. Od jej całej postaci wiało jakimś cierpieniem, pełnym oburzenia. Jak śmie pani mówić o mnie to wszystko? Powtarzała gwałtownie. Co by też pani uczyniła, gdyby tak się o pani wyrażono? Co by też pani sobie pomyślała, jeśli powiedziano by jej, że jest niezgrabna i tęga oraz że nie posiada prawdopodobnie ani źdźbła wyobraźni? W tej chwili mało mnie obchodzi, że ranię pani uczucia. Przeciwnie, wiem, że je ranię. Nikt nigdy nie postąpił wobec mnie tak niegodziwie. Nikt, prócz pijanego męża pani Thomas. I nigdy pani tego nie wybaczę. Nigdy! Tupnięcie. I jeszcze raz tupnięcie.
Czy ktokolwiek widział kiedy coś podobnego? Zawołała oburzona pani Małgorzata. Aniu, pójdź do swego pokoju i nie wychodź, dopóki ja tam nie przyjdę, rzekła Maryla, z trudnością odzyskując panowanie nad sobą. Ania rozpłakała się i popędziła przez drzwi do sieni, które rzuciła za sobą z całych sił i jak wicher pomknęła po schodach na górę. Silny trzask na facjatce oznajmił, że drzwi jej pokoju rzucone zostały z nie mniejszą gwałtownością. O, nie zazdroszczę ci wychowywania tej osóbki, rzekła z niewysłowioną ironią pani Małgorzata. Maryla otworzyła usta, by wyrzec coś usprawiedliwiającego czy potępiającego, lecz to, co wyrzekła, pozostało dla niej niewytłumaczone zarówno wówczas, jak i potem. Nie powinnaś była szydzić z jej powierzchowności, Małgorzato. Marylo Cuthbert, chyba że nie masz zamiaru bronić tego dzikiego postępowania, którego świadkami tylko co byłyśmy, rzekła oburzona pani Linde. Nie, odpowiedziała powoli Maryla. Wcale nie mam zamiaru stawać w jej obronie. Ania postąpiła bardzo brzydko i otrzyma ode mnie surową naukę. Lecz musimy uwzględnić pewne okoliczności. Nie uczyli jej nigdy tego, co należy, a czego nie należy czynić. A ty stanowczo byłaś dla niej zbyt okrutna. Maryla nie potrafiła wstrzymać się od tej ostatniej uwagi, pomimo że znowu sama się sobie zdziwiła. Pani Małgorzata wstała z miną obrażonej dumy i godności. Tak, widzę, Marylo, że będę musiała bardzo rachować się ze słowami, jeśli należy głównie mieć względy dla uczuć rozmaitych sierot, przywiezionych nie wiadomo skąd. O, nie gniewam się, bynajmniej, nie lękaj się tego. Jest mi tylko za bardzo ciebie żal i nie mogę się na was gniewać. Ale przeżyjesz niejedną ciężką chwilę z tym dzieckiem. Jeśli jednak posłuchasz mojej rady, czego przypuszczalnie nie zrobisz, pomimo że zasługuję na zaufanie, bo przecież wychowałam dziesięcioro dzieci i pochowałam dwoje, to daj jej tę surową nauczkę, o której mówiłaś, brzozową rózgą. Zdaje mi się, że to byłoby najwymowniejszą nauką dla tego rodzaju dziewczyny. Charakter jej jest pewnie równie ognisty jak i jej włosy. No, do widzenia, Marylo. Mam nadzieję, że od czasu do czasu wstąpisz do mnie odwiedzić, tak jak dotąd to bywało. Nie przypuszczasz chyba, abym ja się śpieszyła z następnymi odwiedzinami, z chwilą, gdy można tu być narażonym na tego rodzaju przyjęcie. Coś podobnego bowiem przekracza granice mego doświadczenia.
Pani Małgorzata z wielką godnością i szacunkiem dla swej okrągłej figury podniosła się i powoli ruszyła w drogę, zaś Maryla, przybrawszy bardzo surowy wygląd, udała się do pokoiku na facjatce. Idąc po schodach, zawahała się jednak, niepewna, co powinna uczynić. Nie była wcale zgorszona ani zirytowana tym, co się zdarzyło. Co za nieszczęsny traf, że Ania właśnie wobec pani Małgorzaty Linde okazała się taką złośnicą. I nagle Maryla przyszła do wniosku, że czuje jakby upokorzenie z powodu tego zajścia, niż przykrość z odkrycia popędliwości u swej wychowanki. Jakże więc należało ją ukarać? Przyjacielska rada użycia różdżki brzozowej, o błogosławionym działaniu której świadczyć powinny były wszystkie dzieci pani Małgorzaty, nawet powstałe z grobów, nie przypadła do gustu Maryli. Nie wyobrażała sobie, czy potrafiłaby bić dziecko. Należało jednak poszukać innego sposobu, aby dać poznać Ani stopień jej przewinienia. Maryla zastała Anię leżącą w łóżku. Dziewczynka płakała gorzko, nie zwracając bynajmniej uwagi na to, że zakurzonym obuwiem brudziła bieliznę pościelową. Aniu, rzekła Maryla tonem wcale nie surowym. Nie było odpowiedzi. Aniu, mówiła już trochę ostrzej, zejdź natychmiast z łóżka i posłuchaj tego, co ci powiem. Ania zerwała się i usiadła wyprostowana na krześle tuż obok. Twarzyczka jej była opuchnięta i zalana łzami. Oczy nieruchomo utkwiła w podłodze. Ładnie postąpiłaś, Aniu. Czy ci nie wstyd? Ona nie miała prawa nazywać mnie brzydką i rudą, odpowiedziała dziewczynka z uporem i niechętnie. Tyś także nie miała prawa wpaść w taki gniew i przemówić do niej w podobny sposób, Aniu. Wstydziłam się za ciebie. Naprawdę wstydziłam się. Pragnęłam, byś się okazała grzeczną i uprzejmą wobec pani Linde, a tymczasem ty tak mnie zmartwiłaś. Nie pojmuję, dlaczego tak bardzo dotknęło cię powiedzenie pani Linde, że jesteś chuda i masz czerwone włosy. Wszakżeś nieraz sama mówiła o tym. Ależ to wielka różnica, jeśli ktoś sam o sobie coś mówi, a słyszy, że kto inny to czyni. I to jeszcze w tak szyderczy sposób, odpowiedziała Ania ze łzami w głosie. Pani myśli zapewne, że mam bardzo niedobry charakter. Ale cóż ja mogę na to poradzić? Kiedy pani Linde zaczęła w ten sposób mówić o mnie i patrzała takim pogardy pełnym wzrokiem, nagle coś jakby zerwało się we mnie i popchnęło mnie naprzód. Musiałam jej odpowiedzieć.
Pięknieś się przedstawiła, to nie ulega wątpliwości. Pani Linde zdobyła ładną historyjkę do opowiadania pośród znajomych. A że opowiadać będzie, możesz być tego pewna. Bardzo źle się stało, żeś nie potrafiła zapanować nad sobą, Aniu. Czyby też pani potrafiła, gdyby jej ktoś powiedział tak wprost, że jest chuda i brzydka? Broniła się Ania ze łzami. Nagle dawne wspomnienie odżyło w pamięci Maryli. Była bardzo młodą dziewczynką, kiedy razu pewnego usłyszała, jak któraś z jej ciotek rzekła do drugiej: Szkoda, że to takie brzydkie, blado-żółte stworzenie. Maryla kończyła już lat pięćdziesiąt, a dotąd nie zapomniała owej chwili. Nie twierdzę, że pani Linde postąpiła słusznie, mówiąc w ten sposób do ciebie, Aniu, dodała łagodniej. Małgorzata jest zbyt szczera. Nie usprawiedliwia to jednak wcale twego postępku. Jest to osoba starsza, obca i u mnie w gościnie. Potrójny powód, abyś się wobec niej odpowiednio zachowywała. Tymczasem byłaś niegrzeczna i zuchwała. Tutaj Maryla wpadła na pomysł kary. Pójdziesz więc do niej do mieszkania i powiesz, że jest ci bardzo przykro, żeś tak brzydko wobec niej postąpiła, oraz poprosisz ją o przebaczenie. Nie uczynię tego, odpowiedziała Ania ponuro i stanowczo. Niech mnie Maryla ukarze w jakikolwiek inny sposób. Możesz mnie zamknąć w ciemnym, wilgotnym lochu, zamieszkanym przez węże i jaszczurki. Może za pożywienie dawać mi jedynie chleb i wodę, a ja nie będę się skarżyła. Ale nie mogę prosić pani Lindę o przebaczenie. Nie przywykliśmy zamykać ludzi w ciemnych, wilgotnych pokojach, rzekła Maryla sucho. Avonlea nigdy nie istniało nic podobnego. Ale powinnaś i musisz przeprosić panią Lindę. W przeciwnym razie pozostaniesz w swoim pokoju do chwili, aż przyrzekniesz, że to uczynisz. Więc pozostanę w nim na zawsze, rzekła Ania drżącymi ustami, bo nie mogę powiedzieć pani Linde, że jest mi przykro, iż tak postąpiłam. Jakże mogłabym to powiedzieć? Wszakże nie jest mi przykro. Martwi mnie, żem Maryli zrobiła przykrość, ale cieszę się bardzo, że jej powiedziałam, co czuję. Sprawiło mi to zadowolenie. Nie mogę powiedzieć, że jest mi przykro, jeśli tak nie jest. Nie mogę sobie nawet wyobrazić, że byłoby mi przykro. Może wyobraźnia twoja będzie skłonniejsza do ustępstw jutro rano, rzekła Maryla, zbierając się do odejścia. Masz noc do zastanowienia się nad swoim sprawowaniem i do zmiany zdania. Przyrzekłaś mi sprawować się jak najlepiej, jeśli zatrzymamy cię na Zielonym Wzgórzu. Tymczasem dziś po południu dałaś dowód, że nie pamiętasz o swej obietnicy.
Rzekłszy te wyrazy, Maryla odeszła do kuchni, stroskana i zirytowana. Była zarówno niezadowolona z Ani, jak i z siebie, gdyż ilekroć przypomniała sobie niezwykle osłupiały wyraz twarzy przysadzistej pani Małgorzaty, usta jej drgały i uczuwała nieprzepartą ochotę roześmiać się serdecznie.